Isfahan, XVII-wieczna stolica Imperium Safawidów. Wśród tłumu Persów postać w kontuszu z buławą u pasa. To nie Fata Morgana. To polski poseł, wysłannik króla Zygmunta III, który właśnie stanął przed szachem Iranu. Nie po handel, nie po przyjaźń. Po sojusz wojskowy przeciw Imperium Osmańskiemu. Rzeczpospolita wysłała najdłuższą i najkosztowniejszą misję dyplomatyczną w swoich dziejach. Jezuici, szpiedzy, ormiańscy tłumacze, posłańcy króla i zakonników, wszyscy z jednym celem – przekonać szacha Abbasa, że wspólny wróg to wspólna szansa. Ale gdzieś po drodze misja utknęła. Kto ją sabotował? Czy Polacy naprawdę chcieli walczyć z Osmanami ramię w ramię z Persami? I co robili nasi ludzie w sercu Orientu, tysiące kilometrów od Krakowa i Wilna? Polska wyprawa do Persji, dyplomaci, szpiedzy i misjonarze. Już dziś o 22 na kanale Trochę Legendy Historii.